W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jakie atrakcje czekają na Was na Stogu Izerskim. Zajrzymy także do najdłuższej drewnianej hali spacerowej w Polsce oraz obejrzymy inne ciekawe miejsca perły uzdrowisk karkonoskich. Zdradzimy Wam, jak żaba przyczyniła się do odkrycia promieniotwórczych wód mineralnych oraz pokażemy dwie wieże, z których rozciąga się przepiękna panorama na Góry Izerskie. Od ponad 10 lat podróżujemy z kamerą po Polsce i szukamy niesamowitych i wartych odwiedzenia miejsc. Tworzymy nasze filmy tak, aby były dla Was inspiracją podczas wypraw i wojaży po Polsce. Dziś pokażemy Wam atrakcję Świeradowa Zdrój. Naszą wędrówkę po Świeradowie zaczniemy na wysokim poziomie i udamy się kolejką gondolową na Stóg Izerski. Ośrodek Ski and Sun to miejsce, gdzie znajdziecie ciekawe atrakcje przez cały rok. A o tym, co można robić w okolicach kolei gondolowej, opowie Wam Kamil Puchala.
Dzień dobry, witam serdecznie w Świeradowie Zdroju, na jednej z najbardziej nowoczesnej stacji narciarskiej w Polsce. Znajdujemy się na kolei gondolowej Ski and Sun na 1060 metrów nad poziomem morza. Kolej gondolowa oferuje 8-osobowe wagoniki, które poruszają się od 8 do 12 minut ze stacji dolnej na stację górną. Za nami, tak jak widać, piękna panorama Gór Izerskich oraz szereg innych atrakcji, które udostępniamy zawsze w sezonie letnim i zimowym. Zaczynając od sezonu letniego, oferujemy Ski Sun Coaster, czyli 450-metrową zjeżdżalnię dla dzieci. Jest to tor saneczkowy, a zimą szereg instruktorów, wypożyczalnie narciarskie, sprzętu narciarskiego, snowboardowego oraz całe zaplecze instruktorów. Dodatkowo mamy dwa orczyki do nauki jazdy i nartostradę, która ma 2,5 tysiąca metrów. Trasa jest oświetlana i dodatkowo naśnieżana. Nasza fabryka śniegu, czyli nasza najnowsza inwestycja, produkuje śnieg do plus 15 stopni. Dzięki temu nasz sezon zimowy jest dużo pewniejszy niż w innych ośrodkach.
Stóg Izerski, majestatycznie wznoszący się na wysokość 1107 metrów nad poziomem morza, jest jednym z najbardziej malowniczych szczytów w Górach Izerskich. Należy do ulubionych miejsc turystów odwiedzających Świeradów Zdrój, tym bardziej, że łatwo się tu dostać dzięki kolei gondolowej. Na szczycie znajduje się wzniesione w latach 20. XX wieku schronisko, które jest nie tylko miejscem odpoczynku dla zmęczonych turystów, ale również punktem, z którego można cieszyć się w pełni magią Gór Izerskich. Posłuchajcie, co można robić na szczycie oprócz podziwiania pięknych widoków.
Stóg Izerski to nie jest jedynie kolej gondolowa. Po wjeździe na górę można udać się na liczne trasy piesze. Od chatki górzystów po czeską stronę na wieżę widokową na Smrku. Dodatkowo czekają na Was liczne szlaki rowerowe, tak zwane single track. Są to jednokierunkowe trasy szutrowe o różnym poziomie trudności. Szlaki te liczą kilkadziesiąt kilometrów po całych Górach Izerskich oraz na czeską stronę. Są różne poziomy trudności i są przystosowane zarówno dla singli, jak i rodzin z dziećmi. Dodatkowo w sezonie zimowym co drugi dzień ratrokujemy trasę do narciarstwa biegowego. Jest to odcinek łączący 10-kilometrową pętlę z Polaną Jakuszycką. Jest przystosowany dla każdego początkującego narciarza, który chce rozpocząć swoją przygodę z narciarstwem biegowym. Sezon letni nie kończy się tylko na pieszych wędrówkach oraz rowerowych przygodach po Górach Izerskich. W każdym roku oferujemy szereg innych atrakcji, które są organizowane na górnej stacji kolei gondolowej. Najczęściej w długie weekendy oraz piątki organizujemy nocne gondolowania od godziny 19 do godziny 24. Można wjechać bezpośrednio na górną stację kolei gondolowej na 1060 metrów nad poziomem morza i podziwiać gwiazdy. Innymi atrakcjami, które prowadzimy w sezonie letnim, jest kino plenerowe oraz warsztaty z ptakami drapieżnymi i pokazy ognia. O wszystkich tych dodatkowych rzeczach możecie dowiedzieć się na naszej stronie www.skisun.pl. W Świeradowie Zdroju, znanych z doskonałych warunków do uprawiania sportów zimowych, nie brakuje również atrakcji dla miłośników aktywnego wypoczynku latem. Jednym z takich miejsc jest wypożyczalnia rowerów Ski and Bike, która stanowi idealne uzupełnienie oferty turystycznej tego górskiego resortu. Ski and Bike to nowoczesna wypożyczalnia rowerów zlokalizowana w bezpośrednim sąsiedztwie kolei gondolowej Ski and Sun.
co czyni ją doskonałym punktem startowym dla rowerowych przygód w Górach Izerskich. W ofercie wypożyczalni znajdują się rowery górskie, elektryczne, a także, niezależnie od wieku czy poziomu, rowery dla dzieci. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Ski Sun Coaster to 720 metrów trasy pełnych zakrętów. Trasa ta daje wiele wrażeń, emocji oraz adrenaliny, niezależnie od wieku oraz pory roku.
Nie zwalniamy tempa po szaleńczej jeździe na letnim torze saneczkowym, bo już za chwilę wdrapiemy się na 40 ton stali. Dalej trzymamy wysoki poziom atrakcji, które oferuje Świeradów Zdrój, bo zaledwie 10 minut drogi od kolei gondolowej na Stóg Izerski znajduje się jedna z najnowszych i, co najważniejsze, darmowych atrakcji uzdrowiska, wieża widokowa na Młynicy. Ta wysoka na nieco ponad 30 metrów metalowa konstrukcja wznosi się na szczycie Długiej Góry na wysokości 654 metrów nad poziomem morza. Ma dwa podesty widokowe, skąd rozciąga się panorama zarówno na pobliskie szczyty ze Stogiem Izerskim, Sępią Górą, Smrekiem i Czerniawską Kopą oraz na Pogórze Izerskie, Jelenią Górę i nieco dalej na Góry Kaczawskie. Trzeba przyznać, że robi wrażenie i warto wspiąć się na górę. Zobaczcie sami.
Do budowy wieży zużyto około 40 ton stali oraz ponad 76 metrów sześciennych betonu, a na górny taras prowadzi 148 schodów z krat pomostowych. Niemało, ale wejście wbrew pozorom jest całkiem przyjemne i niemęczące. Na szczycie znajdują się bezpłatne lunety widokowe, choć podczas naszej wizyty były uszkodzone, oraz niewielkie tabliczki opisujące wyróżniające się z krajobrazu punkty. Wieża jest także znakomitym startem na liczne tu szlaki piesze, biegowe i rowerowe. A miłośników paranormalnych zjawisk na pewno zainteresuje położony w pobliżu parkingu punkt antygrawitacyjny. Ale to jeszcze nie koniec podniebnych atrakcji, lecz zanim do nich wrócimy, zejdźmy na chwilę na ziemię. Piękne widoki na Góry Izerskie to tylko jedna z atrakcji, które przyciągają turystów do Świeradowa. Miasto zasłynęło głównie dzięki odkrytym w XVII wieku kwaśnym źródłom. Jednak większą sławę jako uzdrowisko zyskało dopiero na przełomie XVIII i XIX stulecia. Określane mianem uzdrowiskowej perły Karkonoszy zaczęło przyciągać wielu bogatych ludzi, leczących tu choroby układu krążenia, ruchu i reumatyzm. Spacerując po mieście można podziwiać eleganckie sanatoria i wille, które oddają ducha tamtych czasów. Jednym z ciekawszych obiektów jest monumentalny dom zdrojowy, który powstał w 1899 roku z inicjatywy rodu Schaffgotschów na podstawie projektu wrocławskiego architekta Grossera. Koszt jego budowy wyniósł 500 000 marek, a zaangażowanych w pracę było ponad 600 robotników. Na parterze budynku mieściły się m.in. salony, gier, muzyczny czy taneczny, natomiast na wyższych kondygnacjach 70 luksusowych pokoi gościnnych. Malownicza bryła została zaakcentowana wieżą zegarową o wysokości 46 metrów. Przed budynkiem znajduje się ogromny taras, skąd można podziwiać panoramę miasta, oddając się chwili relaksu na słońcu.
W piwnicach Domu Zdrojowego znajduje się Muzeum Zdrojowe z ekspozycją ukazującą historię uzdrowiska oraz początki wykorzystania tutejszych źródeł. Nam niestety nie udało się go zobaczyć ze względu na specyficzne godziny otwarcia, ale jeśli macie ochotę zerknąć na pierwszą pijalnię, to przy tarasach znajduje się sztuczna grota, która w XIX wieku była centrum wodolecznictwa w uzdrowisku. Obok groty wmurowana jest tablica ku czci doktora Mieczysława Orłowicza, prekursora polskiej turystyki w Sudetach, którego imieniem nazwano główny szlak sudecki rozpoczynający się właśnie w Świeradowie Zdroju. A już za chwilę pokażemy Wam najdłuższą drewnianą halę spacerową w Polsce. Budynki Domu Zdrojowego łączy modrzewiowa hala spacerowa, która jest chyba najbardziej znanym i rozpoznawalnym elementem uzdrowiska. Ta nietypowa konstrukcja o długości 80 metrów liczy sobie prawie 130 lat i trzyma się całkiem dobrze, pomimo tego, że po wojnie ktoś wpadł na genialny pomysł pomalowania jej farbą olejną. Dziś przywrócona do dawnej świetności ponownie zdobi uzdrowisko. Drewniana konstrukcja wysoka na 10 i szeroka również na 10 metrów kryje wewnątrz piękną polichromię przedstawiającą wzory roślinne, kolorowe witraże i wieżyczkę nad wejściem z nietypową, bo przeźroczystą dachówką. Nad dużą sceną widnieje herb rodu Szafgocz. To dzięki tej bogatej śląskiej rodzinie uzdrowisko rozwinęło się po pożarze, jaki miał miejsce pod koniec XIX wieku. Dziś oprócz pijalni wody i sklepików z pamiątkami, hala wykorzystywana jest także jako miejsce licznych imprez i festiwali. Najstarszy z nich to przegląd orkiestr wojskowych.
Unikatowe właściwości tutejszych wód wynikają z naturalnego rozpadu substancji promieniotwórczych występujących w tej części Sudetów. Wody świeradowskie o nieco wyższej niż przeciętna temperaturze zawierają rozpuszczony gaz szlachetny radon, który nadaje im specjalne właściwości terapeutyczne. Wody te są wykorzystywane w różnorodnych zabiegach leczniczych, takich jak inhalacje, kąpiele oraz jako woda pitna. Oprócz pijalni w domu zdrojowym można je również nabrać w stylowych poidełkach znajdujących się w parku. Wydobywa się ona na zewnątrz dzięki unikatowej instalacji wykorzystującej naturalne właściwości dwutlenku węgla. Na postumentach zdobiących poidełka ustawiono figurki przedstawiające bożka Flinsa oraz damę i dżentelmena w strojach z XIX wieku. A za chwilę opowiemy Wam, co i dlaczego jest symbolem uzdrowiska. Żaba od lat jest symbolem miasta. Według legendy jest ona mocno związana z powstaniem uzdrowiska. Wiele lat temu w miejscowym potoku pewien berliński lekarz znalazł martwą, ale dobrze zakonserwowaną żabę. Skłoniło go to do przebadania wody, która jak się okazało ma rzadkie właściwości lecznicze. Był to początek powstania uzdrowiska słynącego z radoczynnej wody. Dziś żaba jest nie tylko elementem lokalnych legend, ale także uznanym symbolem Świeradowa Zdroju. Na ulicach tego miasta odnajdziemy liczne żabie akcenty. Nic więc dziwnego, że cztery żabki przysiadły także na fontannie w centrum Zdroju. Według krążących po mieście opowieści mają magiczne właściwości. Pogłaskanie odpowiedniej żaby może przynieść zdrowie, bogactwo, szczęście lub miłość. Jest jednak jeden mały haczyk. Żeby się sprawdziło, można wybrać tylko jedną z możliwości. Chętnych, jak widać, nie brakuje, bo żabki aż świecą od pocierania. A wy którą byście wybrali? A za chwilę sprawdzimy, jak to jest chodzić z głową w chmurach.
Na zakończenie naszej wyprawy do Świeradowa Zdrój zabierzemy Was w niezwykły spacer w chmurach. Wznosząca się na zboczu Świeradowca najwyższa wieża widokowa w Polsce ma 65 metrów wysokości. Z kładki rozpościerają się wspaniałe widoki na uzdrowisko i panoramy gór izerskich. Ten fascynujący obiekt to nie tylko atrakcja dla miłośników wysokości, ale także dla wszystkich poszukujących niezapomnianych wrażeń i pięknych widoków. Ale Sky Walk to nie tylko wieża widokowa. Jakie atrakcje znajdują się na trasie, opowiemy Wam już za chwilę. Konstrukcja wieży Sky Walk w Świeradowie składa się przede wszystkim ze stali i drewna. Rdzeniem konstrukcji są trzy stalowe wieże rozmieszczone na planie trójkąta. Pomimo że jest to dość okazała budowla i można ją zobaczyć z daleka, to została dość sprytnie wkomponowana w krajobraz uzdrowiska. Na szczyt wieży prowadzi 850-metrowa ścieżka, która została poprowadzona w taki sposób, abyście mogli dotrzeć na sam szczyt bez najmniejszej zadyszki. Jest szeroka, a przejście między poziomami uatrakcyjnia wiele punktów widokowych i atrakcji. To między innymi pajęcza sieć z plątaniną tuneli, która przypadnie do gustu nie tylko najmłodszym turystom. Na szczycie wieży czeka na Was siatka relaksacyjna w kształcie kropli, która zapewnia miejsce do odpoczynku oraz mapy z panoramą gór, dzięki czemu łatwiej będzie się zorientować, na co w danej chwili patrzycie. Niezaprzeczalne wrażenie robi także przeszklona platforma widokowa, która naprawdę daje wrażenie spaceru w powietrzu. Jeśli lubicie zastrzyk adrenaliny, to atrakcje Sky Walk na pewno się Wam spodobają. Zejście może uatrakcyjnić 105-metrowa zjeżdżalnia, która umożliwi powrót w kilkanaście sekund. Przy wyjściu, jak w większości tego typu atrakcji, znajduje się sklepik z gadżetami z logą wieży lub żabką, maskotką miasta.
Jeśli tak jak my kochacie Dolny Śląsk, to Świeradów Zdrój na pewno przypadnie Wam do gustu. Lecz zanim zaplanujecie przyjazd w te okolice, obejrzyjcie także nasz film o Zamku Czocha i okolicznych atrakcjach.